Kilkakrotnie przejeżdżałem przez Różan rowerem i zawsze był to szczególnie wymagający odcinek, a nawet powiem traumatyczny. Wąskie drogi krajowe, bez pobocza, brak alternatywy przy konieczności przejechaniu mostu nad Narwią oraz ogromny ruch tirów sprawiały, że zawsze chciałem jako kolarz opuścić to miejsce jak najszybciej. Różan można także zapamiętać po czołgu, który stoi w środku miasteczka, małym rynku i to w zasadzie tyle z perspektywy kolarza. Jednak po czasie odkryłem, że miejsce, które tak pomijałem na swojej mapie zainteresowań, ma wiele ciekawego do powiedzenia. Wystarczy przyjrzeć się bliżej, odskrobać trochę farbę i zobaczyć, co jest pod spodem. Zapraszam w tym podcaście na pierwszy odcinek dotyczący jednego z małych miasteczek, jakich są setki, a nie, jeżeli nie tysiące w Polsce. W tym odcinku WszystkoWszędzie bohaterem naszych opowieści będzie miasteczko Różan. W Różanie mieszka dziś według danych gminy 2700 osób, o połowę mniej niż w 1939 roku. Miasteczko Różan leży na prawym brzegu Narwi, czyli tym bliżej Warszawy, ma bogatą historię już od wieków średnich aż do obfitych wydarzeń podczas II wojny światowej. Początkowo osada ta nosiła nazwę Rożan i była wsią książęcą, a być może i grodem. Wpływ na rozwój miasta miało strategiczne położenie nad spławną rzeką. W 1378 roku książę mazowiecki Janusz I Starszy lokował miasto Różan na prawie chełmińskim. Od XV wieku miasto było stolicą powiatu różańskiego i ziemi różańskiej, a od XVI wieku starostwa grodowego. W 1581 roku ustalono tu skład soli dla całego północnego Mazowsza. Niestety, upadek miasta miał miejsce na przełomie XVII i XVIII wieku, także w wyniku potopu szwedzkiego. A ożywienie nastąpiło w drugiej połowie XIX wieku. W okresie międzywojennym połowę z 5600 mieszkańców stanowili obywatele żydowscy. Jedynym pozostałym i odkrytym przeze mnie świadectwem ich bytności w tej okolicy jest cmentarz żydowski położony niedaleko za miastem. W 1939 roku miasto było świadkiem spektakularnej bitwy dwóch polskich batalionów, które broniły mostu i przeprawy przez Narew, okopanymi w trzech porosyjskich fortach dziesięciokrotnie przeważającymi siłami niemieckimi, które ostatecznie po kilku dniach zaciekłej obrony Zdobyły miasto z niewysadzonym mostem z powodu błędów w komunikacji i sprzecznych rozkazów, jakie otrzymali polscy obrońcy, którzy wycofali się w końcu bez walki. Żydowscy mieszkańcy miasta częściowo uciekli, a częściowo zostali z niego wygnani w 1939 roku. Miasto praktycznie nie ucierpiało podczas obrony przed atakującymi Niemcami. Niestety jesienią 1944 roku podczas walk o uchwycenie przez Armię Czerwoną przyczółków na zachodnim brzegu Narwi miasto zostało prawie całkowicie zniszczone w 90%. Po wojnie miasto stopniowo odbudowywano, co widać po dzisiejszym jego charakterze. 90% zabudowy miasta pochodzi z wczesnych czasów powojennych. Z czasów II wojny światowej w centrum miasta pozostał charakterystyczny pomnik radzieckiego czołgu wyniesionego na wielkim piedestale. Atrakcjami miasteczka są wielkie forty wybudowane przez cara w 1907 roku, które przynajmniej częściowo przetrwały w stanie niemalże nienaruszonym, a co najważniejsze, można je zwiedzać o dowolnej porze, chodząc po nich tyle, ile dusza zapragnie. Ku swojemu zdumieniu, podczas nieco dłuższej niż rowerowa wizyty w Różanie, odkryłem, że w jednym z tych fortów funkcjonuje jedyne w Polsce narodowe składowisko odpadów radioaktywnych. Na szczęście umieszczono je w tym najdalej oddalonym od miasta obiekcie. Jest to składowisko powierzchniowe przeznaczone do ostatecznego składowania krótkożyciowych i średnio aktywnych odpadów o okresie połowicznego rozpadu zawartych w nich radioizotopów poniżej 30 lat oraz tymczasowe przechowywanie materiałów długożyciowych. Docelowo długożyciowe odpady promieniotwórcze zarówno z tego składowiska, jak i z innego składowiska mają zostać składowane w składowisko głębokich odpadów promieniotwórczych. Jednak nie podjęto jeszcze decyzji o lokalizacji i budowie takiego składowiska. Zamknięcie miejsca składowania odpadów radioaktywnych Różan jest planowane na 2038 rok, pod warunkiem rozpoczęcia eksploatacji nowego składowiska odpadów radioaktywnych planowanego na 2033 rok. Obecnie w forcie przechowuje się odpady podekontaminacyjne, zużyte środki dekontaminacyjne, odzież ochronną, urządzenia, elementy wyposażenia, wkłady filtracyjne, rudę uranową, niewykorzystane i zużyte substancje promieniotwórcze. Składowisko przechowuje około 3300 m3 odpadów radioaktywnych. Różan jest położony zaledwie 90 km od Warszawy.
Można dojechać rowerem w ciągu jednodniowej wyprawy rowerowej, a w mieście jest ciekawa ścieżka spacerowa długości 4,3 km z quizem, której mapkę na życzenie można dostać w Gminnym Centrum Kultury imienia Józefa Piłsudskiego, nie wiadomo dlaczego, który znajduje się w samym centrum miasta, niedaleko pomnika z czołgiem. Sympatyczny pracownik ośrodka pomoże zapoznać się z questem i zaplanować sam spacer, który nam zajął około 1,5 godziny bez zwiedzania fortu. Na fort warto przeznaczyć drugie tyle. Miasteczko posiada otwarty dla zwiedzania o każdej porze fort Garnizon Różan, twierdza Różan, w którym jest wiele obiektów, po których można samodzielnie się przemieszczać i na pewno stanowi on gratkę dla wszelkich miłośników militariów. W mieście jest także piękny stadion piłkarski z bieżnią tartanową oraz boiskami do koszykówki. A na rynku koło pomnika obrońców Różana jest sympatyczna cukiernia z dobrą kawą i herbatą, która znajduje się tuż przy pomniku obrońców Różana. Warto również zaznaczyć, że na przedmieściu znajduje się niezłej klasy hotel ze spa, w którym można spędzić noc. Prawdą jest to, co twierdzi gmina na własnej stronie internetowej, że Różan posiada sprzyjające warunki przyrodnicze i krajobrazowe. Środowisko naturalne gminy cechuje w sumie niewielkie zanieczyszczenie, a występują duże kompleksy leśne, liczne strumienie, łąki, pastwiska, urozmaicona rzeźba terenu, a szczególne znaczenie ma rzeka Narew i jej dolina charakteryzująca się bujną roślinnością nadbrzeżną i wodną. W związku z tym lokalizacja sprzyja organizacji spływów kajakowych, grzybobrania czy wypraw rowerowych po okolicy. Co więcej, same miasto zachęca potencjalnych mieszkańców do rozważenia zamieszkania w nim. Praktycznie nie ma lokalizacji, do której nie można dojechać utwardzoną drogą. Gmina jest podobno w 100% zwodociągowana, a kanalizacja obejmuje swoim zasięgiem miasto Różan i kilka przyległych miejscowości. Podobno mieszkańcy płacą jedno z najniższych podatków od nieruchomości w Polsce, a gmina dotuje system zaopatrzenia w wodę i odbiór ścieków, a dodatkowo na niskim poziomie utrzymuje cenę za wywóz odpadów komunalnych. Wszystkie dzieci w wieku szkolnym po wniesieniu przez rodziców opłaty pokrywającej koszty transportu mogą wyjechać na wakacje na koszt gminy, a do dyspozycji dzieciaków pozostaje baza oświatowa w postaci szkoły podstawowej i przedszkole samorządowe. A obie placówki położone są koło siebie i dysponują niezłą bazą sportową w postaci wyżej wspomnianego boiska z bieżnią i boiskami do koszykówki i siatkówki. Pasjonaci sportu mogą więc korzystać z basenu i miejskiej hali sportowej. Burmistrz Piotr Świderski deklaruje, że w najbliższym czasie powstaną kolejne tereny rekreacyjne, jak choćby zagospodarowany fort numer 4 nad Narwią. A jeśli to nie jest w stanie przekonać Was do zamieszkania w Różanie, to na pewno w podjęciu decyzji pomoże widok na panoramę miasta z mostu na rzece Narwi. Burmistrz zaprasza do Różana, bo twierdzi, że wasze serca już tam są.
Wszystko to wygląda pięknie, ale muszę tutaj dodać łyżkę dziegciu do tej beczki miodu. W mieście nie ma niestety ani jednej, ani kawałeczka ścieżki rowerowej, a dojazd do jedynego mostu nad Narwią, który prowadzi do terenów zielonych i cmentarzy i różnych pamiątkowych punktów, prowadzi drogą krajową, która jest bez pobocza. Ciężko go przekroczyć zarówno pieszo, jak i rowerem. Nie uwzględniono użytkowników w planowaniu dojazdu do mostu. Oczywiście, jak się bardzo chce, to można ten most przekroczyć zarówno pieszo, jak i rowerem, ale nie jest to ani przyjemne, ani bezpieczne, ponieważ poruszamy się jezdnią jednojezdniowej drogi krajowej, po której co chwilę pędzą tiry. Pozytywnym zaskoczeniem może być, że duża część mieszkańców porusza się na rowerach, także w najgłębszej zimie, w której tu byliśmy. Jednak organizacja ruchu w mieście jest podporządkowana tylko samochodom. Jak mówię, nie ma w mieście ani kawałka ścieżki rowerowej. Także wokół szkoły dzieciaki, jak widać, nie mają żadnej możliwości dojazdu do szkoły rowerem. Miasto nie posiada żadnego połączenia kolejowego, a także komunikacji autobusowej. W samym miasteczku wiele budynków ogrzewanych jest za pomocą paliw stałych. Niestety w grudniu, podczas którego tu jesteśmy, czuć to wyraźnie w powietrzu. Pewną jaskółką nowego podejścia może być to, że na budynku Urzędu Gminy jest czujnik jakości powietrza, pokazujący poziom zanieczyszczenia cząstkami pyłu zawieszonego PMI 2,5 i 10. Podsumowując, warto wybrać się do Różana na weekend, być może sielska atmosfera przekona kogoś do pozostania na dłużej. Kto wie? Mam nadzieję, że podcast o małym miasteczku może być także ciekawy dla innych słuchaczy. Jeżeli tak było, zapraszam do komentowania i postaram się w przyszłości powiedzieć o innych ciekawych miejscach. Zapraszam, bądźcie ciekawi!